Witam koledzy poszukiwacze. W kolejnym wypadzie dzisiaj postanowiłem nagrywać w miarę na bieżąco. Taki oto teren przy rzece. Niedawno skoszona trawa, także troszeczkę mi tutaj łatwiej, bo z reguły ta trawa jest dosyć wysoka. Garret już leży, jak widzicie, dołek wykopany, pierwszy dołek koło samochodu i wyskoczyła dwójeczka. Polska ładna dwójeczka. Także zapowiada się dosyć ciekawie, zobaczymy, co będzie dalej. Pozdrawiam. Witam po raz kolejny. W sumie nic specjalnego dzisiaj nie było. Dwójeczka, którą wcześniej widzieliście. Nic specjalnego. Obiegówka. Końcówka od kabla. Mosiężna końcówka, resztka kabla miedzianego. I pod koniec już wykopałem dwa nieśmiertelniki należące niegdyś do młodego chłopaka, który, jak się okazało, od 3 lat nie żyje. Się dowiedziałem od miejscowego znajomego, ponieważ ja tutaj nie mieszkam. Imię, nazwisko podałem, znał chłopaka. Chłopak zginął 3 lata temu, miał 18 lat. Przekażemy to rodzinie. Sądzę, no tak przypuszczam przynajmniej, że powinni być zadowoleni z tego faktu. Mam nadzieję, że specjalnie go tutaj nie zakopywali, tylko że chłopak zgubił, będą mieli jakąś pamiątkę po nim. Także to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.